W sobotnie popołudnie w Centrum Aktywności Lokalnej w Kłodzku odbyło się seminarium podsumowujące projekt pod nazwą Akcja Fort Owcza Góra, który realizowała Fundacja Razem Możemy Więcej Kłodzki Fundusz Lokalny.
Akcja Fort Owcza Góra to jest trzeci rok już robimy, to są przede wszystkim prace porządkowe na Forcie Owcza Góra. Polegają głównie na wycince, na sprzątaniu śmieci, które tam są wewnątrz twierdzy. No i dodatkowe rzeczy, które są w ramach projektu, to jest piknik forteczny, który się odbył, konkurs dla dzieci, stawiamy kolejne tablice informacyjne o elementach Fortu Owcza Góra, no i seminarium, które kończymy. Dofinansowanie ponad 70 tysięcy, 10 tysięcy z Urzędu Marszałkowskiego, 10 od burmistrza miasta Kłodzka. To jest przede wszystkim projekt wolontariacki, że zachęcamy wolontariuszy, którzy pomagają nam w realizacji tego projektu.
Fort Owcza Góra, zapomniany od wielu lat przez wiele osób, nabiera nowego blasku. No i oczywiście dysponujemy na chwilę obecną nowymi dokumentacjami projektowymi, które byśmy chcieli w przyszłości wykorzystać. To oczywiście będzie uzależnione od możliwości pozyskania środków, ale między innymi, jeżeli chodzi o Fort Owcza Góra, chcielibyśmy w pierwszym takim etapie, w drugim etapie tej rewitalizacji przeprowadzić przede wszystkim rewitalizację koszarów czerwonych z przeznaczeniem na funkcję hotelowo-usługową. Mamy również dokumentację projektową odtworzenia wieży widokowej, która stała tam przed 1945 rokiem. Mamy również dokumentację projektową dotyczącą ścieżek rowerowych wokół Fortu Owcza Góra, jak i również całkiem niedawno jesteśmy w posiadaniu dokumentacji już gotowej projektowej zaakceptowanej przez konserwatora zabytków odtworzenia od ulicy Podgrodzie takiego mechanizmu wyciągarki, zabytkowego mechanizmu wyciągarki. No i będziemy w przyszłości, czy ja, czy moi następcy i następczynie, no, staną przed ogromnym wyzwaniem zagospodarować dalszą część tego fortu, a mówimy tutaj o kilkunastu hektarach fortyfikacji z lasem, z terenami o znaczeniu parkowym. Myślę, że w przeciągu najbliższej dekady, ewentualnie dwóch dekad, jeżeli udawałoby się pozyskać środki zewnętrzne, to Fort Owcza Góra nabrałby całkowicie nowego wyglądu, jak i również blasku i byłby przywrócony w całości dla mieszkańców, dla turystów i osób ogólnie zainteresowanych fortyfikacjami.
Prelegentami sobotniego seminarium byli Kornel Drążkiewicz, badacz kłodzkich podziemi, i Bartłomiej Terlecki, który zaprezentował Twierdzę Kłodzko i Fort Owcza Góra na starych widokówkach.
Od początku XX wieku do 45, później kolejną częścią prelekcji jest prezentacja widokówek z czasów PRL-u. Jest sporo starych widokówek, które prezentują Twierdzę Kłodzką, troszeczkę mniej prezentujących Fort Owcza Góra, no i poza tym Kłodzko to miasto stanowczo filmowe. To 40 nagrań w Kłodzku filmu, wiadomo, że kojarzy się to głównie z czterema pancernymi i z naszą twierdzą, ale jest też jeszcze kilka innych, o których chcę dzisiaj wspomnieć. Uznaje się, że pierwszą wysłaną kartką była Kartka wysłana w 1869 roku. A co jest ciekawostką i niewiele osób może o tym wie, nazwę pocztówka stworzył sam Henryk Sienkiewicz w ramach konkursu, jaki został ogłoszony przez magazyn filatelistyczny.
Zadanie dofinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Narodowego Instytutu Dziedzictwa Wspólnie dla Dziedzictwa.